Powietrzna koszykówka.
Oh sole, bella
Słońce, moje kochane słoneczko, proszę cię, świeć jutro dla mnie.
splende anche nel cielo domani e rischiara con la tua luce la mia giornata.
Spraw, żeby była piękna pogoda, proszę cię.
Ti prego. Oh, povero me.
O ja biedny. Co się dzieje? Co on robi?
Oh sole, ti prego, sole.
Och, słońce, proszę cię.
Non resisto.
Już nie mogę.
Oh sole, sole, bell'astro dorato, dolce sole, ti prego.
Słońce, słoneczko moje najmilsze, proszę cię.
È così importante per me che domani sia bel tempo.
To dla mnie bardzo ważne, żeby jutro była ładna pogoda.
Non ce la faccio più.
Już dłużej nie wytrzymam.
Non resisto, soffoco.
Mam dość. Nawet gdybyś sam zmienił się w słoneczko, i tak by ci to nic nie pomogło. Nie bądź zazdrosny tylko dlatego, że nie możesz jechać.
Stai zitto, che cosa ti impicci tu? Piscini.
Na pomoc!
Se sarà una bella giornata, chissà che momenti meravigliosi passerò con Anna.
Jutro będzie piękna pogoda i będę mógł spędzić z Anną cudowny dzień.
Oh, Anna mia dolcissima.
Och, Anno, moja najsłodsza Anno.
Come fare?
Chyba nie pojedziecie na wycieczkę w taką pogodę.
Credo che in questo caso
Czy w takim razie będą normalne lekcje?
E fate così, pensa che divertimento.
Na to wygląda, to bardzo przykre. Wielka szkoda, tak się cieszyliśmy na ten dzień.
Accidenti, tutti e due non vedevamo l'ora di fare questa gita.
Mówiłem, że nic ci nie pomoże, mój chłoptasiu.
Ah, oh. Ehi, c'è il sole!
Wyszło słońce.
Come siamo stranati!
Ale fałszujemy, rzeczywiście okropnie.
Com'è carino questo piccolino.
Cieszę się, że siedzisz przy mnie.
Oh, non riesco proprio a capire perché mi abbiano messo in questo posto.
Nie wiem, jak to się stało, że mnie tu posadzono.
La mia compagna di viaggio non è decisamente affascinante.
Pewnie tak wypadło według listy z dziennika.
Eh?
Ah no, ho portato qualcosa di dolce, ne vuoi un po'?
Chciałabyś zjeść coś słodkiego?
Grazie, sei gentile.
Dziękuję, jesteś bardzo miły.
Dallo a me!
Ja wezmę.
Ehi, ma che diavolo stai facendo, eh?
Co ty wyprawiasz?
Come ti permetti di offrire dolcetti alla mia fidanzata?
A kto tobie pozwolił dawać słodycze mojej narzeczonej?
Ah, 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 um, oh, uh, ah, oh, ah, Sa, Salomone?
Salomon.
Devi essere terribilmente affamato, amico mio.
Pewnie jesteś głodny, co?
Mm.
Ehi, ma cos'è quella roba?
A co to takiego?
Tieni, vuoi fare complimenti?
Spróbuj.
Guarda, quello là è Al.
Patrzcie, tam jest Alan.
Oh, ma mi sta salutando! Ciao Alan, bravo!
Och, pomachał do mnie. Cześć, Alan, brawo.
Oh?
Cześć, Anno, jak się masz?
Ah, ma che cosa vuole quello?
Co on sobie wyobraża?
Come si permette di salutare la mia ragazza, eh?
To moja narzeczona. Puść mnie.
Mi sembra che quel ragazzo faccia parte della squadra dei Terni.
Ten chłopak jest członkiem drużyny koszykówki z technikum. Tak wiem.
Certo, è così.
Chissà che gusto ci provano a volare su quei cosi.
Jaki może być cel latania na czymś takim?
Ragazzi, per ottenere una buona elevazione che è alla base del rendimento agonistico nel basket, si deve lavorare sulla muscolatura, un'ossigenazione costante.
Taki lot pomaga w ogólnym rozwoju fizycznym koniecznym przy grze w koszykówkę. Rozwija mięśnie i pomaga utrzymać się w formie.
Oh, ma lei è Gloria, l'allenatrice del liceo sei.
O, pani Gloria, trenerka zespołu Seirin.
Oh, che piacere rivederla.
Jakie miłe spotkanie.
Devo ancora ringraziarla per quello che ha fatto per noi durante l'ultima partita amichevole.
Przy okazji chciałabym podziękować za ostatni mecz sparingowy.
Di niente, signore, non è proprio il caso.
Nie ma o czym mówić. Przyznajcie się, przyszliście podejrzeć nasz specjalny trening.
Piuttosto, è venuta a dare una sbirciatina all'allenamento dei miei ragazzi, vero?
No, le assicuro che è tutto casuale.
Nie, jesteśmy na wycieczce.
Siamo qui solo per
Spotkaliśmy was przypadkiem.
Vorrei sapere per quale motivo fate questo allenamento speciale.
Proszę powiedzieć, na czym polega ten wasz specjalny trening? W ostatnim meczu zostaliśmy pokonani dzięki wyjątkowej technice Gigi.
Durante l'ultima partita siamo stati battuti per quel particolare tiro di Gigi e da allora abbiamo dovuto renderci conto di quanto sia importante la tecnica dell'elevazione.
Zdaliśmy sobie sprawę, jak ważna jest umiejętność unoszenia się w powietrzu.
Scusi, ma questo cosa c'entra con il deltaplano?
A co to ma wspólnego z lotnią?
Per sviluppare i propri sensi per aereo è uno dei miei e a mio avviso anche per la forza delle braccia.
Uważam, że latanie na lotniach rozwija umiejętność oderwania się od ziemi, jak również pomaga zwiększyć siłę ramion.
Beh, potete anche stare a guardare i miei ragazzi che si allenano, tanto sapete che non abbiamo nulla da nascondere.
Zostańcie i popatrzcie, jak trenują moi chłopcy. Nie mamy nic do ukrycia.
Ma certo, nessuno lo mette in dubbio.
Akurat tego jestem pewna.
<laughs>
Nawet jeśli będziecie się bacznie przyglądać, nic wam to nie pomoże.
Che credi di saperlo usare solo tu quel coso?
Jak śmiesz mówić coś takiego?
Posso batterti tranquillamente quando voglio, non è un problema per uno come me.
Jestem w stanie pobić was we wszystkim i kiedy zechcę. To dla mnie nie problem. Nic się nie zmieniłeś. Może zobaczymy, czy rzeczywiście jesteś taki silny.
D'accordo,
Dobra, zgoda, to będzie łatwe jak zjedzenie obiadu.
Gigi, non fa.
Daj spokój, Gigi.
Anna questa volta ha ragione, potresti farti male.
Anno, powstrzymaj go.
io non ho mai paura.
Może sobie zrobić krzywdę. Jestem zdecydowany.
Beh, se il ragazzo se la sente di provarci, non vedo perché ostacolarlo, è coraggioso.
Jeśli tak bardzo tego chce, damy mu spróbować.
Anche qui è tutto a posto. Si può sapere cosa stai armeggiando?
Wygląda, że wszystko się trzyma. Możesz mi powiedzieć, co robisz? Sprawdzam sprzęt.
Beh, non lo fare, mi rendi nervoso.
Nie rób tego, denerwujesz mnie.
Se ha un incidente non sarà in grado di giocare nel torneo e questo significherebbe la sconfitta del liceo Sering.
Jeśli sobie coś zrobi, nie będzie mógł grać w mistrzostwach i my zdobędziemy puchar.
<laughs>
Volare col deltaplano non è Se facesse qualche errore, Anna sarebbe mia per sempre.
Latania na lotniach nie można się nauczyć za pierwszym razem. Jeśli popełnię jakiś błąd, Anna będzie moja.
Ah!
Questa è la volta buona che me lo levo dai piedi e finalmente Anna sicurerà di me.
Świetny moment na załatwienie porachunków między nami i Anna wreszcie będzie tylko moja.
Oh, che bello!
Cudownie.
Bene, allora pronto per il decollo.
Jestem gotowy do startu.
Ho paura.
Powodzenia.
Pronti, via!
W drogę.
Ah, ce l'ho fatta, speriamo che voli prima o poi, è così pesante.
Nie wiedziałem, że lotnia jest taka ciężka.
Ce l'ho fatta!
Poleciałem.
Oh! Oh. Che bello!
Pięknie, cudownie.
Cosa incredibile, ci riproverò subito.
Jeszcze raz, tym razem się uda.
Ah, ce l'ho fatta, ora decollerò.
Chyba mi się nie uda, ale kamień.
Aiuto, un sasso!
Na pomoc!
Aiuto! Ce l'ho fatta!
Poleciałem.
Ehi, ma... Oh! Ah! Devo farcela tutti i costi.
Tym razem na pewno.
Yeah! Oh! Ah! Ah! Oh! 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 Piantala di ridere o la pagherai una volta per tutte!
Zobaczymy, kto się będzie śmiał ostatni.
Oh, Gigi, ti prego, non provarci più.
Gigi, proszę cię, nie próbuj więcej.
Stai tranquillo, questa volta ce la farò.
Bądź spokojna, tym razem na pewno się uda.
Mm, non vuoi proprio arrenderti.
Tylko ci się tak zdaje.
Eh, forse sarà meglio lanciarmi da questa altezza.
Z tej wysokości na pewno polecę.
Oh, a, a dirlo sembra facile.
To rety, ale wysoko.
Accidenti, ma quanto è alto!
Boję się z takiej wysokości.
Gigi, te lo ordino come tua allenatrice. Ti proibisco di continuare a provarci, chiaro?
Rozkazuję ci jako twoja nauczycielka, masz natychmiast przestać próbować.
Ma non dovete preoccuparvi per me.
Proszę się nie martwić. Ty też, Anno, bądź spokojna.
Anche tu, stai tranquillo.
Wszystko pójdzie dobrze.
Andrà tutto bene. Io non ho paura.
Nie jestem tchórzem.
Ma io sì, Gigi.
Powodzenia, Gigi.
Non si muove.
Co jest?
Cosa succede?
Co się stało?
Andiamo a vedere.
Ma cosa sarà?
Biedactwo, co się dzieje?
Allora?
No i co?
Ehi, ma...
Oh! Ah, avevo dimenticato di dirvi una cosa.
Postanowiłem zrobić sobie przerwę.
A te, Anna, volevo dire che è stato un vero piacere conoscerti e sono stato fortunato ad avere una ragazza come te.
Muszę ci powiedzieć, że miło było cię znać i że jestem szczęściarzem, że miałem taką dziewczynę jak ty.
Ehi, ci sono anch'io.
Hej, ty, ja też tu jestem.
Ah, sì, devo parlare con lei.
Ach tak, z panią też porozmawiam.
Si tratta di una cosa importante.
To ważna sprawa.
Deve sapesse che lo facevo anche per lei, professoressa, per il nostro glorioso liceo di Serin.
Musi pani wiedzieć, że robię to dla naszej drużyny i na chwałę całej naszej szkoły. Dam dowód swojej odwagi i będziecie mnie dobrze wspominali.
So di non essere stato troppo bravo come allievo, ma spero di riscattarmi con questa
Jego arogancja przechodzi wszelkie granice.
Cosa vuoi? Come
Gadaj sobie co chcesz i tak wiem, że się boisz.
Come ti permetti? Non è vero.
Jak możesz, to nieprawda.
Si era capito dal principio che non avevi nessuna intenzione di volare veramente.
Od początku wiedziałem, że wcale nie masz zamiaru polecieć.
Mm, questo è quello che ti vedi tu, un sacco di latte.
No to zaraz zobaczysz, co potrafię.
Adesso ti faccio vedere io.
Patrz dobrze.
Voglio darti una mano, Gigi.
Pomogę ci, Gigi.
Forza!
Oh, no.
Szybciej.
Dai. E spingi anche tu. Dai.
Ah, ah, ah.
Resistete, ragazzi, sto arrivando, vi aiuto io.
Poczekajcie na mnie, zaraz wam pomogę.
Aspettatemi.
Zaczekajcie. Salomonie, szybko.
Salomone, corri presto!
Corro, certo che corro.
Dobra.
Che fate, non decollerete mai?
Nie uciekniesz mi, maleńki.
E comunque ce l'abbiamo fatta.
Uwaga, teraz odbicie.
Ah!
Speriamo bene.
Żeby tylko się udało.
Aiuto, si salvi chi può, aiuto!
Na pomoc, ratuj się kto może.
Insomma, Salomone, vuoi lasciarmi sì o no?
Nie wygłupiaj się. Puścisz mnie czy nie?
Come faccio a lasciarti se voglio la presa?
Jak mam cię puścić? Chcesz, żebym cię zabił? Na pomoc!
Aiuto! Ah!
Mio Dio, povero Gigi.
O mój Boże, biedny Gigi.
Oh no!
O nie!
Ah!
Mamma mia, non ho il coraggio di guardare.
Nie chcę tak młodo umierać.
Temo di non avere più speranze.
Straciłem już wszelką nadzieję.
Aiuto!
Na pomoc!
Sto precipitando!
Spadam, ratunku!
Santo cielo, Salomone!
Wielkie nieba, Salomonie.
Tutto ok, sei salvo, Salomone.
Widzisz, uratowałem cię.
Ti ringrazio, fratello.
Dziękuję ci, bracie.
Ce l'ho proprio fatta.
Wcale nie jest taki zły, jak myślałem.
Incredibile, ci riuscito.
Niewiarygodne, ale się udało. Jesteś wspaniały, Gigi.
Oh!
Ce l'ha fatta.
Dokonał tego.
Allora mi dica, a cosa sta pensando così intensamente?
Niech pan powie, dlaczego pan tak nalegał, żeby z nimi poleciał?
Beh, le devo confessare che vedendolo volare così bene ho pensato di fargli fare l'allenamento per il basket aereo con i miei ragazzi.
Muszę pani wyznać, że dlatego tak mi na tym zależało, bo chcę, by Gigi uczestniczył w naszym treningu powietrznej koszykówki.
Cosa? E che cos'è il basket aereo?
Co to jest powietrzna koszykówka?
Allora, Gigi, ti piace volare?
No jak, Gigi? Podoba ci się latanie? No jasne, a wszyscy myśleli, że się nie odważę.
Certo, è proprio bello. Tu pensavi che non ce l'avrei fatta.
Cosa credi che sia tutto qui?
Ale zaraz przekonasz się, jak trudna jest koszykówka w powietrzu.
Vedrai com'è difficile il basket aereo.
Come? E che razza di gioco è?
Co? Nigdy o tym nie słyszałem. Ale chętnie spróbuję.
Qualsiasi cosa sia non mi spaventa.
Ok, Gigi, io sono il capitano della squadra, sei arruolato all'istante.
Dobra, Gigi, jestem kapitanem drużyny i ja rozpoczynam grę.
Mi dica, signore, come si gioca?
A jakie są zasady tej gry?
Ah, uh,
Ah, ah, guarda che devi prenderla la palla.
Widziałeś? Tak się chwyta piłkę.
Uh, che gioco ridicolo, voglio scendere!
Ojej, co oni wyprawiają?
Ho paura, voglio scendere!
Ja chcę stąd zejść.
Voglio la mamma!
Presa!
Ah! Oh! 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 Ah!
Mantieni la calma, Gigi!
Tylko spokojnie, Gigi.
Ok!
Credo di avere le vertigini.
Wierzę w ciebie, Gigi.
Bene, adesso ci divideremo in due squadre e faremo una partita.
Teraz podzielimy się na dwa zespoły i zaczniemy trening.
Gigi, tu farai parte della squadra con i numeri che vanno da nove a dodici.
Gigi, ty będziesz w drużynie z numerami od dziewięć do dwunastu.
Cosa? Con gli elementi di riserva.
Co? Przecież to numery rezerwistów.
D'accordo, allora cominciamo.
Zgoda? A więc zaczynamy.
A me!
Do mnie!
Presa!
Mam!
Ah!
Oh, attento!
Uwaga!
Oh! Ah! Ah!
Forza!
Nie, nie w dół!
Dai, dai, più forte!
Do góry!
Presto qualcuno mi aiuti, presto!
Szybko, niech mnie ktoś stąd zdejmie.
Ehi là, nove, non ti riconosco più, sai che succede?
Nie grasz tak dobrze jak zwykle. Co się stało?
E beccati questa!
No to spróbuj złapać to.
Oh, caro, come mi dispiace!
Och, jak mi przykro.
Oh, dimmi, ti sei fatto molto male?
Biedaku, bardzo się potłukłeś?
Pronti?
Łap!
Oh, il tuo passaggio è debole!
Bardzo słabo rzucasz.
Passa qui!
Podaj tutaj.
Preso, passo di mano!
Rizzo, wyciągaj łapy.
Oh. Ah, è mio di nuovo!
To było dla mnie.
Oh, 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 accidenti, che madonna!
Oj, to nie było specjalnie. Oj, ja biedny.
Che botta, ragazzi!
A jak z wami, chłopaki?
Ehi, Gigi, cosa hai intenzione di fare?
Co ty chcesz zrobić, Gigi?
Vuoi far fuori tutta la mia squadra?
Pozabijać całą moją drużynę?
No, è che devo abituarmi, non lo conosco ancora bene questo gioco.
Nie, tylko nie jestem jeszcze przyzwyczajony do gry w powietrzu.
Oh, mamma, che male!
Ormai ne sono sicura.
Pora, żebyśmy porozmawiali.
Lei aveva di certo in mente qualcosa, allenatore.
Co pan wymyślił?
Io non capisco di che cosa stia parlando, signorina.
Nie wiem, o czym pani mówi.
Le assicuro che volevo solo
Chciałem tylko dać Gigi okazję do treningu z moimi chłopcami.
allenarsi con i miei ragazzi.
Nie rozumiem, czemu pani tak na mnie patrzy.
Forza, coraggio,
No odwagi, rzucaj, Gigi.
Certo, Alan, subito!
Uważaj, rzucam.
Ma dove sono andati a finire gli altri?
Ale gdzie się wszyscy podzieli?
Infatti, più che un giocatore, sei una vera e propria calamità!
Jeszcze się pytasz? To twoja robota.
E infatti non è stata una buona idea farti giocare con noi.
To nie był dobry pomysł, żeby pozwolić ci grać.
Più temibile di me c'è stato solo il Barone Rosso.
I zupełnie niechcący zostałem czerwonym baronem.
Ma è solo che io faccio più vittime.
Nie chciałem zrobić im krzywdy. Możesz sobie rzucać i sam odbierać w locie.
Potresti comunque provare a giocare da solo volendo.
E che gioco sarebbe?
Jak mam to zrobić?
Invece di chiacchierare, riprendi il
Musisz jakoś dać sobie radę. Spływamy.
Gigi, adesso proverò a attaccarti, stai attento, mi raccomando!
Nie dasz sobie rady, Gigi. Ich jest dwóch, a ty jeden.
E in questo caso metterò in atto il mio tiro segreto.
W takiej sytuacji zastosuję moją specjalną tajną technikę.
Ecco a voi, signori! Gigi vi presenta il suo colpo segreto numero uno!
Uwaga wszyscy, oto Gigi i jego tajna technika gry.
Infatti la chiameremo toccata e fuga!
Tak jest, a polega ona na ucieczce.
No, prendi!
Ehi, ma dove scappi?
Co ty wyprawiasz?
A dokąd ty się wybierasz?
Dove credi di andare?
Ehi, evviva, questo banco di nebbia mi proteggerà.
Już wiem, ukryję się w tej mgle.
Aspettami, dove vai?
Zaczekaj, dokąd lecisz?
Ah, ancora lui!
To znowu on.
Non li vedo più.
Już ich nie widzę.
Chissà dove sono andati a finire Alan e Gigi.
Ciekawe, jak to się skończy.
Accidenti!
Co robisz? Nie rób tego.
Ma non credere di sfuggirmi! No, no, non farlo!
Na pomoc!
Non farlo! Aiuto! Aiuto, precipito!
Lascia, cadere.
Puść mnie, puść mnie natychmiast. No już.
È questo, è questo!
No, ti prego.
Aiuto, cadiamo!
Aiuto! Affogo!
Na pomoc!
Affogo!
Ratunku, szybko, nie umiem pływać.
Se tu sapessi nuotare, queste macchine sono troppo forti!
Nawet gdybym ja umiał, prąd jest zbyt silny.
Aiuto, aiuto!
Na pomoc!
No!
Presto! Aiutate anche me, amici!
Szybko, ratujcie mnie też!
Aiutatemi! Vi prego!
Aspetta, ci
Zaczekaj, już płyniemy.
Presto, non ce la faccio!
Szybko!
Oh, oh, finalmente!
Nareszcie.
Le cascate!
Wodospad.
Ah, pensare che credevo si vede che questa deve essere la mia fine!
Myślałem, że jestem uratowany, a za chwilę skończy się moje młode życie. O ja biedny.
Oddio, povero Alan!
Piantala di piagnucolare, sono rimasta felice per questo non piace ad Anna.
Tak łatwo się poddajesz? Pewnie dlatego Anna cię nie lubi.
Hai ragione.
To nieprawda, nie mogę jeszcze umrzeć. Chcę ją choć jeszcze raz zobaczyć.
Non capisco come farai dal momento che stai per affogare.
Nie wiem, jak to zrobisz. W tej chwili niewiele możesz.
Ho bisogno di illudermi, lo capisci?
Daj mi spokojnie pomyśleć.
Gigi, cosa facciamo?
Co zrobimy?
La cascata è vicina!
Wodospad coraz bliżej.
Mi è venuta una delle mie idee, il colpo segreto della cascata.
Chyba mam pomysł. Sekretna technika pokonania wodospadu.
Ah,
Jak ty to sobie
Dimmi che cosa stai pensando di fare.
stai attento e guarda.
wyobrażasz, Gigi? Siedź cicho i patrz.
Non credo ai miei occhi.
Nie wierzę własnym oczom.
Oh, accidenti, l'ho mancato.
O rety, nic z tego.
Salvi per un pelo.
Oj, jak mi ciężko.
Come pesate, ragazzi.
Ciężko mi, chłopcy.
Aiuto, aiuto, accidentaccio, aiuto!
Na pomoc!
Ah, sto perdendo i miei pantaloncini.
Moje spodenki nie wytrzymają.
Ah!
E infatti mi sembra proprio di averli visti passare ora.
Już mi lżej, chyba coś spadło.
Già.
Come sono imbarazzato!
Jak mi wstyd.
<laughs> Sei veramente carino, Alan, combinato in quel modo.
Naprawdę bardzo ci w tym ładnie, Alan.
<laughs>
Basta così, è vero, mi hai salvato la vita, ma ora ti saluto e me ne vado.
Przestań już, uratowałeś mi życie, więc ci dziękuję i na tym koniec.
Hai intenzione di far vedere a tutti come sei bello nudo?
I dzięki temu wiem, jak wyglądasz nago.
Smettila di prendermi in giro, Gigi.
Zobaczysz, jeszcze pożałujesz, że mnie uratowałeś.
Vedrai che un giorno o l'altro mi vendicherò e lo farò nella maniera peggiore, rubandoti la donna che amo.
Zobaczysz, pewnego dnia odbiorę ci Annę, bo to ja jestem prawdziwym mężczyzną.
<laughs> Non credo che ci riusciresti mai a farcela, sciocco.
Nie sądzę, żeby ci się to udało. Anna jest zaręczona ze mną i za mnie wyjdzie.
Anna non si sposerebbe mai con uno come te.
Ah, è così, e io ti amo.
Alan, Gigi, gdzie jesteście?
Ma questa è la sua voce.
To jej głos.
E lei ci ha trovato finalmente.
Nareszcie nas znaleźli i zobaczą ciebie gołego.
Ehi, tu non farti vedere così.
Oh no, no!
Oh? Ma cosa fai, Alan?
Co ci się stało, Alan?
Scusate, no, non vedevo, non...
Przepraszam, nie patrzcie na mnie. Jeszcze mnie popamiętasz, Gigi.
Era tanto che aspettavo questo momento.
Długo czekałem na tę chwilę.
<laughs>
Gigi, ce l'ho tu.
Gigi, chodź do mnie.
Aiuto! Si salvi chi può, aiuto!
Daj mi spokój, zostaw mnie.
No, non mi avrai mai, cicciona, verso la morte.
Proszę cię, zejdź, Gigi.
Io ti prego, scendi giù.
No, no, cara, da non fare così.
Nie rób tak, bądź miła.
Anna, non ridere, salvami, ti prego.
Anno, ratuj mnie, proszę.
Oh, ciao.